Sponsorem filmu jest firma Optimal, dostawca urządzeń fiskalnych.
Przynoszą. Myśmy tylko wznowili stary sztab kryzysowy, który mieliśmy w czasie powodzi wzdłuż Odry. Potem był sztab kryzysowy, kiedy przyszła susza w 2000 roku na Podlasiu i znowu przyszła powódź wzdłuż Wisły. A właściwie teraz te obydwie powodzie się zbiegły razem.
Czyli to nie jest pierwsza pomoc z waszej strony.
To nie jest pierwsza pomoc, znaczy tu wznowiliśmy tylko działalność tego sztabu, który był.
Pierwszy transport do Bierunia już pojechał. Co udało się zawieźć?
Do Bierunia zawieźliśmy przede wszystkim środki czystości i wodę. To żeśmy, oni to potrzebują w tej chwili najbardziej, najbardziej, ale niektórzy tam teraz wychodzą z wody, którzy wszystko stracili. Oni tam w koszulach uciekli, bo tam byłem tam na miejscu.
Ksiądz właśnie tam był na miejscu. Co zostaliście?
No, straszny obraz. Tam te domy, które już, z których ociekła woda, to z nich wszystko wynoszą na ulicę jako śmieci do utylizowania i odkuwają tynki do tej wysokości, jak była woda. Ale tam widzieliśmy domy zalane po dachy jeszcze. I to te domy teraz wychodzą z tej wody i tam wszystko potrzebują. Tam dosłownie wszystko, co do życia jest potrzebne.
Czyli na przykład co tutaj mieszkańcy powinni przynosić?
A czy to, o co oni nas prosili wtedy tam, bo tą listę żeśmy zrobili tam na miejscu, to jest lista podyktowana przez tamtejszych ludzi. Ja to oni mówią, że potrzebne są rękawice gumowe, środki czystości, środki do dezynfekcji, miotły, szmaty. No potem już teraz już koce do mieszkania, bo oni i łóżka wszystko by rzucili, także nie mają nic. I
Ksiądz był z pomocą materialną, ale ta pomoc duchowa też chyba się przydaje.
też się liczy, bo to się liczy, że tam się jest razem z nimi, że ktoś o nich pamięta, kogo nie prosili o tą pomoc, nie? Bo oni się nie zwracali do nas o pomoc, myśmy sami pojechali tam.
Tutaj w Ustroniu cały czas ten sztab kryzysowy, powodziowy funkcjonuje.
Ten sztab kryzysowy działa.
Do kiedy można przenosić rzeczy? Do kiedy pojedzie?
Znaczy nie ograniczamy, jak długo będą potrzebować, tak będziemy działać, no bo to my sobie zdajemy sprawę, że ta nasza pomoc to jest kropla w morzu tych potrzeb, tylko chcieliśmy zaapelować do wszystkich, żeby każdy coś zrobił, co może zrobić. Jak każdy zrobi to, co może, to jednak to będzie pomoc efektywna.